Lubię ten klub.
Ja też lubię ten klub. Całe miasto kocha ten klub!
Kupimy za twój dług udziały w tym lokalu.
Ty, no zaraz, zaraz, zaraz. Kurwa, <laughs> zaraz. Wiem, że trochę zajebałem z czasem, ale spójrz na to, to, to kurwa wygląda ci na dyskotekę Heaven gdzieś, kurwa, Andromedę w Piździchowie Koniewie?
Twój dług to bardzo dużo pieniędzy. Nawet jak dla ujemnego milionera.
Kuba, ja ci oddam te sto koła papieru.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. W ratach przez pół roku. Może też coś tutaj uprać. Gdzieś też do pewnego pułapu, wiesz jak to jest, kurwa, w gastronomii. Te progi, kurwa, podatkowe. Jest jakiś morderca. Potem wszyscy się zastanawiają w Polsce, dlaczego nie ma gwiazdek Michelin. Kurz!
Będziesz mógł tu zostać, zarządzać.
Zaraz, Kuba, ty mi nie rób tutaj, kurwa, Pruszkowa.
Potraktuj to tak, że wyciągamy do ciebie rękę.